No ja myślę, że już wystarczy, co? Jakby już nic z tego dalej nie będzie. Już nie będzie lepszej fazy, nie będzie fajerwerków, nie będzie tak kurwa fajnie, jak było za pierwszym razem, tak? Te uczucie nie wróci. Już zwiększyłeś dawki i częstotliwość, prawda? Kiedyś wystarczyły ci dwa piwa albo dwa buchy. Te czasy już nie wrócą. Teraz nawet po dwunastu piwach nie, nie, nie osiągniesz tego, co chcesz osiągnąć. Trochę cię przytłumi, lekko zapomnisz, ale później alkohol puści, zioło puści, feta puści i znów wrócisz do swojej szarej rzeczywistości. Nie zmienisz swojego świata na lepsze, pijąc, biorąc, grając, robiąc cokolwiek, co niszczy ci zdrowie i życie. Myślę, że już pora się otrząsnąć. A jak ty jak uważasz? Ile, ile jeszcze czasu chcesz próbować? Ile czasu chcesz sprawdzać? Ja ci mówię, że to nie działa. To nie działa. Możesz odpuścić teraz. Wiem, że uczymy się na własnych błędach i dopóki się nie przejedziesz sam na sobie, nie odczujesz tego bólu, prawda? Nie osiągniesz swojego dna. To, to nie zrozumiesz. Ja wiem, że to tak działa. Prawie w każdym przypadku. Ale może spróbuj tak w ciemno zaufać, nie? Jakby to już, już nic z tego nie będzie. Nie musisz dochodzić do, do tego punktu w swoim życiu, gdzie masz pozaciągane kredyty, e, zostawi cię rodzina, wypierdolą cię z pracy, e, odwrócą się od ciebie przyjaciele i tak dalej, i tak dalej. Nie musisz, nie, nie musisz osiągać aż, aż tego stanu, żeby nagle cię olśniło i e, no dobra, może kurwa, ten alkohol mi szkodzi naprawdę, to mam takie chujowe życie, bo piję. Może masz takie chujowe życie, bo pijesz właśnie, bo jesteś uzależniony. I jakby czas najwyższy zrozumieć, że <laughs> jak będziesz więcej pił i częściej, to nie zrobi się fajnie, to nie będzie fajnie, będzie coraz gorzej. Mordo, kurwa, ogarnij się. Pozdro.